Wszystkiego dobrego w 2020 roku. Czego ci życzyć?
No, można życzyć tylko jednego, myślę, w 2020 roku. <laughs> Ja bym sobie życzył medalu olimpijskiego.
No to wyartykułuj. No właśnie, no medal olimpijskiego z seniorami, no to co u diabła robisz tutaj z juniorami?
Odpoczywam od seniorów.
Nie, a poważnie, dobra, byłeś, jesteś i no kto wie, czy będziesz, no ale na razie jesteś cały czas związany ze Spałą, mimo tego, że jesteś w sztabie szkoleniowym Vitala Heynena.
Tak, jak do tej pory nic się nie zmieniło. Jestem związany ze Szkołą Mistrzostwa Sportowego w momentach, kiedy kadra seniorów nie trenuje. Jestem tutaj na co dzień i pracuję z młodszymi troszkę zawodnikami.
Jaka jest twoja rola?
Jaka jest moja rola? Moja rola jest taka, żeby jak najwięcej z tych chłopaków potrafiło grać w siatkówkę. No to jest mój cel i moja rola.
Nie, bo tak obserwowałem trening, pytam uczciwie, że wiesz co, no widać, że darzą cię sporym szacunkiem, no autorytet sobie zbudowałeś ciężką pracą, wiadomo co wygraliście, co wygrał zespół pod twoją opieką. No tutaj grupy młodsze i starsze są przypisane do konkretnych trenerów. Ty pełnisz, jak to oceniasz, rolę doradczą, nadzorczą, jak byś to ocenił?
Na tą chwilę taką doradczą bardziej, nie ma tu żadnej takiej pozycji mojej, która będzie narzucała gdzieś tam trenerom, co mają robić. Pracujemy tu wspólnie w szkole dla wspólnego dobra i staramy się sobie pomagać i tak to na dzień dzisiejszy wygląda.
Delikatnie uciekając króciutko do tego, co się wydarzy latem, obserwujesz, to skupmy się na tych twoich chłopakach, jak sobie radzą w lidze, może niekoniecznie konkretnie nazwiskami, ale jak ocenisz formę reprezentantów?
Obserwuję ogólnie obserwuję nie tylko chłopaków, z którymi ja pracowałem tutaj w szkole, obserwuję wszystkich reprezentantów.
Kandydatów do reprezentacji.
Jestem na bieżąco. Powiem szczerze, że forma niektórych z nich jest naprawdę imponująca. Nawet powiedziałbym, że być może nawet co niektórzy są w życiowej formie i to cieszy w sezonie olimpijskim, że są w dobrej dyspozycji. Mam nadzieję, że ta dyspozycja się będzie utrzymywała jak najdłużej.